Witajcie drodzy widzowie, dziś zaprezentuję Wam książkę od wydawnictwa Ameet, obrończyni Gotham City, Superheroes, DC. Możecie tutaj zobaczyć, przejrzymy ją sobie na koniec. A już teraz zapraszam Was na zbudowanie i recenzję minifiga. Tak wygląda figurka po zbudowaniu. W oczy rzucają się żółte rączki, czyli wiadomo, bez rękawic, takie klasyczne. Coraz rzadziej się je widzi w sumie, więc tutaj tak to fajnie przyciąga uwagę. I cała figurka nie przypomina takich współczesnych, moim zdaniem. Ma takie proste kolory, tutaj ręce, nogi bez żadnych nadruków. Tors taki bardziej komiksowy niż nazwałbym go życiowym, z filmu wyciągniętego. Właśnie bardziej z komiksu czy z jakiejś bajki. Tak więc no, jest to jakaś ciekawa rzecz tutaj do wspomnienia. Za chwilę pokażę Wam plecy. Tu troszkę jakby więcej detali, ale też w takim bardzo stonowanym stylu. Mamy dwa wyrazy twarzy naszej BATGIRL. Taki uśmiechnięty i drugi zobaczmy, taki mniej uśmiechnięty. Tak więc taki standard. Może bez maski była? No nie, musi mieć maskę, ponieważ ma tylko strój BATGIRL, więc tak to bez maski by ją wszyscy poznali. Okej, jestem w stanie to zaakceptować. Szkoda tylko, że nie ma jeszcze jakiegoś innego uczesania, tylko w jednym zasuwa cały czas. No tak średnio. Może jakaś inna jeszcze maska by się przydała naszej bohaterce. Albo po prostu jestem zbyt przyzwyczajony do Batmana, który zawsze ma coś na głowie, a włosy no rzadko się widzi. Tak więc pewnie o to chodzi. Tutaj mamy jakiś plecak, żeby tutaj dokładniej go zobaczyć. Całkiem fajny torsik, tak? Może się podobać. No i peleryna, który troszkę 90 stopni pełne w naszej pelerynce, gdy nie mamy założonych włosów, ale jak je założymy, no to już wszystko wraca do normy i troszkę lepiej to wygląda, tak? Trzeba troszkę ją ponaciągać i no tak <clears throat> zabawkowo się prezentuje w porównaniu do peleryn Batmana, moim zdaniem. Ale jako uzupełnienie kolekcji jak najbardziej się cieszę. Batarangi jakie są, każdy widzi. Tak więc pewnie macie ich z milion w kolekcji. Możecie mieć milion dwa, jeśli kupicie tę książkę. No, ja mam, no mogę polecić, tak, bo nie mam żadnej figurki, jeśli chodzi o damskiego przedstawiciela właśnie serii Batman. Tak więc, no wiadomo, no chodzi mi o to, że Batmana nie mam w wersji żeńskiej, więc teraz już mam BATGIRL. No, tak więc <laughs> dzięki Wam za obejrzenie recenzji. Pozdrawiam Was serdecznie. Jeśli chcecie zobaczyć zawartość książki, to zapraszam do pozostania jeszcze przez chwilę.
I obiecany przegląd książki. Mamy tutaj naszą oczywiście bohaterkę na stronie tytułowej. Sposób jej budowy, akcesoria, jakie do niej są dołączone. Mamy oczywiście gry, zabawy. Tutaj tak standardowo. Jak zwykle tutaj mówię, do młodszych na pewno to przemówi. Mamy trochę komiksów, mamy gry, zabawy, zgadywanki, jakieś rozsypanki, możemy sami coś narysować. Więc przekrój jest bardzo duży, jeśli chodzi o tematykę tych zabaw. Nie mamy ich jednolitego jakiegoś motywu przewodniego. No oczywiście motywem przewodnim będą tutaj ci bohaterowie, tak? Znani z uniwersum DC. Ale nie ma jednorodnego tematu, na przykład same puzzle, czy same malowanki, kolorowanki. Tutaj są jakieś zawijasy, tak? Musimy dojść do konkretnego elementu. I tak to wygląda, tak? Czyli jeśli ktoś jest fanem młodszym tego typu książek, no to na pewno takie zagadki do takiego małego bohatera przemówią. Mamy jeszcze, co tu mamy? Bad Gadżety, co BATGIRL zawsze zabiera na misję. No i jest coś do poczytania, jakieś ciekawostki do uzupełnienia. Mamy też odpowiedzi, tak? Jakbyśmy sobie nie dali rady z którąś, no to jak najbardziej zaglądamy na koniec. Tu mamy jeszcze reklamę oczywiście, co nas może spotkać w kiosku, czy co chcemy znaleźć, no to możemy zobaczyć, co jest dostępne. No i to, co już Wam wspominałem, że dawno mi brakowało od samego początku, teraz już to jest. Możemy zobaczyć, jakie książki są wydane przez wydawnictwo, jakie już mamy w kolekcji. Możemy sobie je nawet zaznaczyć, skreślić, tak, co już posiadamy. Tak więc to mi się bardzo podoba, bo czasami gdzieś to się zapodzieje <laughs> jakaś, tak, a chciałoby się uzupełnić kolekcję, na przykład stricte z Harry'ego Pottera, no i zapomnimy, że coś tam wyszło fajnego. Tak więc tak wygląda ten przegląd książki. Dzięki Wam za obejrzenie recenzji. Pozdrawiam, dzięki za wszystkie lajki, za wszystkie suby. Pozdrawiam, do następnego. Cześć.